Myślę, że jeżeli chodzi o konstruowanie gry, wyglądało to nieźle. Natomiast yy, fajne jest to, że mimo że przegrywamy, przegraliśmy te, te dwa mecze, natomiast w starciach właśnie z takimi rywalami yy, każdy pojedynczy błąd yy, jest karany. To jest super, bo grając na własnym podwórku yy, gdzieś nam zdarza się popełnić błąd w ustawieniu czy, czy w wyprowadzeniu piłki, yy, gdzieś to uchodzi płazem. Natomiast tutaj w starciach właśnie z klasowymi rywalami z zagranicy yy, sytuacja jest taka, że to kończy się najczęściej golem. Nie, jesteśmy zdecydowanie zadowoleni z tego, że udało nam się ściągnąć takie ekipy. Są to e, jedne z najmocniejszych zespołów w swoich krajach. E, walczą o tytuły mistrzowskie, e, więc wydaje mi się, że to jest świetna sprawa, możliwość konfrontowania się z takimi właśnie zespołami. E, odmienne style gry, bo, bo są zespoły z tych sześciu różnych krajów i rzeczywiście e, patrząc na to, jak poszczególne ekipy konstruują grę, jakie mają umiejętności techniczne, e, to widać tą widać różnicę, więc to jest fajne dla nas, bo możemy rzeczywiście sprawdzać swoje umiejętności w starciu z, z różnymi stylami. Dokładnie tak, no wiadomo, że, że, że pewnie za niedługo zdarzy się tak, że, że któryś z tych chłopaków będzie miał możliwość już grania w piłce, w piłce seniorskiej. Mamy sporo reprezentantów kraju, bo i w, w Rużomberoku są reprezentanci Słowacji, w Karpatach Ukrainy, są, jest reprezentant Chorwacji, więc z Węgier też chłopcy z Ferencvároszu grają w kadrze narodowej. Wiadomo, że naszych dwóch zawodników e, też jest powoływanych do reprezentacji narodowej, natomiast no niestety Kuba, Kuba ze względu na kontuzję nie mógł grać, Kamil też nie jest w pełni jeszcze przygotowany do tego, żeby grać w, nie wiem, w całym tym turnieju, bo no, w pierwszym meczu, w pierwszym meczu uznaliśmy, że właśnie że Kostek, Kostek stanie w bramce, natomiast teraz w drugim bronił, bronił Kamyk. Widać, że się czuje coraz lepiej, więc, więc też widać tą jakość u niego międzynarodową. Każdy mecz jest naprawdę tutaj fajnym wyzwaniem. No liczymy, że najważniejsze dla nas jest, myślę, żebyśmy, żebyśmy pierwsi strzelili gola w którymś z tych meczów, bo będzie nam się grało zdecydowanie łatwiej. Eee, początki obu spotkań i z, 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 z Loko, i z Karpatami były niezłe, natomiast te błędy indywidualne sprawiły, że straciliśmy, straciliśmy bramki i później już było, było już yy, trudniej, aczkolwiek druga połowa z Karpatami można, można być zadowolonym z, z stworzenia tej sytuacji.